Nie jeden z Was może pomyśli sobie, co ta kobieta robi. Ona chyba ma za dużo czasu. Tyle zabawy przy wysiewie marchwi. Witajcie kochani. Przełom lutego i marca to zwykle dla mnie bardzo odpowiedni czas na to, aby rozpocząć wysiew roślin korzeniowych, a konkretnie w moim przypadku będzie to marchew i pietruszka, ale jeżeli ktoś uprawia, to do tego zaliczamy też i pasternak. Zdaję sobie sprawę, że nie każdy może mieć taką możliwość, żeby w tym czasie to robić. W wielu miejscach naszego kraju są naprawdę dość spore roztopy, jest dużo wody. Nie każdy może sobie pozwolić, aby na to pole czy na tą grządkę wejść, bo po prostu jest tam woda. Ale jeżeli ktoś tak jak ja ma taką możliwość, ma tą ziemię już w miarę obeschniętą, już ta woda zeszła. Dodatkowo ja uprawiam swoje warzywa, owoce na grządkach podwyższonych. Woda dużo szybciej tam schodzi. Oczywiście jest to i plus, i minus, bo teraz jest to plus, ale minusem jest to wtedy, kiedy ja na tych grządkach potrzebuję mieć tą wilgoć, czyli latem. To jest minus grządek podwyższonych, one szybciej przesychają. Ale dzisiaj wykorzystuję ten plusik i dzisiaj już rozpocznę taki wysiew. Dzisiaj o wysiewie marchwi, a ja zbieram plon. Ale przyszłam tutaj celowo, bo to jest marchew oczywiście, która przezimowała bardzo dobrze w gruncie. Są pojedyncze egzemplarze, które podgniły przez nadmierną ilość, ilość wilgoci i śniegu, ale duża część jeszcze się nadaje do zbioru, więc, więc oczywiście ta marchew, która tutaj pozostała, ja ją wyzbieram, ale czy na tę grządkę, w której tutaj rosła ta marchew w zeszłym roku, mogę ponownie wysiać marchew czy inne warzywa korzeniowe? No nie jest to zbyt korzystne, ponieważ wpłynęłoby to bardzo źle na te rośliny. Wiemy, że według zasad płodozmianu nie należy wysiewać tych samych grup warzywnych po sobie w te same miejsca, więc ja dzisiaj robię spacerek po ogrodzie i wędruję na grządkę, w której w zeszłym roku rosły warzywa kapustne. Teraz jestem przy grządce po uprawie warzyw kapustnych w zeszłym roku. Rosły na niej kalafiory i kalarepa. Jak widzicie, w tej chwili jest to grządka wyściółkowana na zimę słomą, a pod tą słomą jest jeszcze karton, a pod kartonem był jeszcze poplon wysiewany.
I już teraz zauważyłam, zaraz zrobię Wam zbliżenie, żebyście mogli zobaczyć, że jeszcze w tej chwili nie mogę w tej grządce wysiewać, bo jest jeszcze jedna czynność, którą muszę zrobić. Mimo tego, że ta grządka jesienią była przygotowywana pod wysiew kolejnych warzyw, ona była podsypana mniej więcej pięciocentymetrową warstwą własnego kompostu i jeszcze na to był wysiewany poplon. Jaką czynność jeszcze muszę wykonać, zanim cokolwiek tutaj będę mogła wysiać? Tak naprawdę pierwsze moje odsłonięcie już pokazuje, co na tej grządce się w tej chwili dzieje. No niestety, są tutaj nagie ślimaki, których absolutnie nie mogę tutaj pozostawić. To, co zauważę i to, co zauważę, to będę musiała wyzbierać. O, oczywiście są i takie mniejsze osobniki i zobaczcie, ile tutaj jest jaj. O, tu są jaja ślimaków. Więc zanim wysieję, to muszę z tej grządki zdjąć całą ściółkę, zdjąć słomę, zdjąć karton, wyzbierać wszystkie ślimaki, wyzbierać jaja, przegrabić, wyrównać, a potem dopiero, a potem dopiero zrobić rowki i wysiać to, co planuję. Kiedyś myślałam sobie, że te naturalne ściółki, jak karton, czy słoma, trawa, liście, że one zwabiają te ślimaki, ale teraz już wiem, że tak naprawdę te ślimaki, nawet gdyby nie było tej ściółki, one i tak przyszłyby tutaj na tą grządkę i weszłyby w tą glebę głębiej, a dzięki temu, że ta ściółka jest, to te ślimaki wychodzą bardziej na powierzchnię i wchodzą w tę ściółkę. Dzięki temu możemy je zauważyć i przynajmniej w jakiejś części je wyzbierać, żeby w sezonie mieć mniejszy problem. Już sobie chodzą, już rogi wystawiają, już gotowe na żerowanie. Tu mamy dziurki po jakichś szkodnikach. Obawiam się, że turkuć podjadek.
Jak wiemy, słoma czy karton to część zielona, którą dorzucamy do kompostu, więc ona mi się jak najbardziej w tym momencie przyda bardzo. Nie jeden z Was może pomyśleć sobie, co ta kobieta robi. Ona chyba ma za dużo czasu. Tyle zabawy przy wysiewie marchwi. <sighs> Słuchajcie, a kto z nas ma potem czas w sezonie na to, żeby pielić grządki jakiekolwiek? Żeby utrzymywać odpowiednią wilgotność w glebie, żeby je dość często podlewać. W tym właśnie początkowym etapie, kiedy jeszcze nie ma zielska na grządkach, kiedy jeszcze nie ma aż tak dużo wysiewów, wysadzania tych warzyw, właśnie staram się w taki sposób te grządki przygotować, aby potem w sezonie oszczędzić sobie tej pracy. Przecież w sezonie tak naprawdę mamy bardzo dużo pracy z tym, aby uprawiać te warzywa, pielęgnować, podlewać, yy, zbierać, przetwarzać i tak dalej. Więc ja już na tym etapie początkowym wolę tą godzinę, dwie czy trzy poświęcić więcej, żeby zyskać na czasie w okresie takim najbardziej gorącym. I oczywiście są dużo łatwiejsze metody na to, aby ograniczyć rozwój chwastów, chociażby różnego rodzaju, tak jak tutaj, agrotkaniny czy agrowłókniny. Wiemy dobrze, że nie jest to najlepszy materiał i na ile mam determinacji, motywacji i yy, samozaparcia, to po prostu korzystam z takich metod naturalnych. Jak zauważyliście wcześniej, przywiozłam świeżą słomę, namoczyłam ją deszczówką, naokoło zrobiłam tutaj taką rameczkę i w środku paski z tej słomy, które będą mi oddzielały kolejne rzędy marchwi czy pietruszki. A jeszcze dodatkowo w tej słomie pomiędzy marchwią Będę sadzić cebulę. Cebulę z dymki. Już mam przygotowaną. Będę sadzić czerwoną cebulę z dymki pomiędzy marchew. Dlaczego? Ponieważ marchew i cebula są bardzo dobrymi sąsiadami. One na siebie bardzo pozytywnie wpływają. Cebula swoim zapachem odstraszy połyśnicę marchwiankę od marchwi, natomiast marchew odstrasza śmietkę cebulankę, więc tak samo wpływa na nią bardzo pozytywnie. Jak widzieliście, ja tej gleby nie przekopywałam, ja ją tylko przegrabiłam, tą wierzchnią warstwę tak spulchniłam grabiami, nie miałam tutaj co odchwaszczać, bo tu w ogóle chwastów nie było. Była bardzo dobrze zaściółkowana na zimę, więc tego problemu nie miałam. Żadnego innego nawozu pod warzywa korzeniowe nie używałam oprócz popiołu. Popiół jak najbardziej sypię wszędzie, oprócz roślin, które wymagają niskiego P H, czyli oprócz borówek tak naprawdę, które ja mam tam dalej na grządkach. Więc w tej chwili zrobię rowki pod wysiew marchwi. Głębokość tych rowków to tak mniej więcej centymetr do dwóch. Odległość pomiędzy rzędami około trzydzieści centymetrów, ale jeszcze pomiędzy nimi będzie właśnie rosła cebula. A jak ktoś ma za dużo łyżek w domu, to może też do tego je wykorzystywać. Rowki mam już przygotowane i zawsze przed każdym wysiewem biorę konewkę i do tych rowków nalewam wody. Taka książkowa odległość wysiewu to trzy do czterech centymetrów jedno nasionko od drugiego, a odległość pomiędzy rzędami trzydzieści do czterdziestu centymetrów. Za chwilę będę wysiewać kolejne rzędy i pokażę Wam tylko jeszcze, jak będę wsadzać cebula dymka. Oczywiście wybieram takie główki największe, bo wtedy istnieje większe prawdopodobieństwo, że będziemy mieli większą główkę. I tą cebulę po prostu będę wkładać tutaj w słomę.
Głębokość sadzenia to tak trzy czwarte tej cebulki, żeby siedziała schowana w ziemi. Kolejną sztukę sadzę mniej więcej osiem do dziesięciu centymetrów w odległości od tej pierwszej. I tak będę robiła do samego końca. W późniejszym etapie, jeżeli nie będziecie tej marchwi zbyt często podlewać, to ten korzeń będzie szedł w głąb, szukając wody i dzięki temu będzie się rozrastał, powiększał, będziemy mieli większą marchew. Oczywiście na tym etapie początkowym, kiedy te nasiona jeszcze nie wykiełkowały, jeszcze, nie, jeszcze roślinka nie wyrosła, trzeba utrzymywać stałą wilgotność i dbać o te podlewanie. Ale potem już naprawdę ostrożnie. Jeżeli ktoś lubi się pobawić i ma na to czas, to można po kilka nasionek, takich marchewek czy pietruszek, wysiać do małych doniczek czy do multiplatów po cztery nasionka. I wtedy, kiedy one już troszeczkę podrosną i będzie odpowiednia pogoda, przenieść je tutaj na grządki, żeby dalej rosły tutaj. No i dzięki temu będziemy się cieszyć wcześniejszym zbiorem około dwa tygodnie, tak myślę. Jak najbardziej można tak robić, szczególnie z tych marchewek takich okrągłych, rzodkiewkowych. One się chyba nazywają Pariser Mark. To jest taka odmiana bardzo wczesna do uprawy pęczkowej, więc jak najbardziej można najpierw do doniczki, a potem na grządkę. Oczywiście poza tym, że marchew, tak jak inne warzywa, posiada bardzo dużo witamin i minerałów, chroni nas przed nowotworami i wpływa na zdrowie naszych oczu, ale też pomaga w utrzymaniu letniej opalenizny. Więc jeżeli komuś zależy na pięknej letniej opaleniźnie, aby ona się utrzymywała jak najdłużej, to może się wspomóc właśnie marchewką. Ja oczywiście po umyciu będę ją chrupać tak, po prostu na surowo. Taka mi najbardziej smakuje, bez żadnych dressingów, ale też będę wyciskać soki nie tylko z korzenia, ale i z natki pietruszki, bo ona też jest jadalna i pewnie zawiera jeszcze więcej tych substancji odżywczych niż sam korzeń, więc jak najbardziej cała roślina jest do wykorzystania i z tego właśnie korzystajmy. Już teraz zapraszam Was do subskrypcji kanału. Będziecie mogli podejrzeć i zobaczyć ciekawe, myślę inspirujące przykłady wykorzystania tych ogródkowych skarbów. Na dworze już zaczyna się robić późno, więc ja kończę wysiew, kończę sadzenie cebuli i wracam do domu. Pa, pa!